Pamiętasz nazwę tej miejscowości?
Nie pamiętam ciągle, jeszcze się nie nauczyłam. Ale wygląda to po prostu...
Pierwszy dzień w Chinach. Pierwszy dzień w Chinach. Jesteśmy w wiosce Wuling Yuan.
Wuli.
W każdym razie trafiliśmy tu <clears throat> po siedmiu godzinach pociągiem z Hongkongu. Bardzo, bardzo przyjemna droga, chociaż jechało z nami no, duża, duża ilość Chińczyków. Jeśli
Ale się zachowywali kulturalnie. Nie herczeli, nie pryszczali.
bardzo, bardzo mili są zresztą. Wystarczy używać tylko i wyłącznie paszportu.
Paszportów.
E, oni widzą, że jak idzie biały, to ten paszport może być nieszczytany, więc,
Ale pomagają.
więc często po prostu są przygotowani na to, że coś może się, nie, się źle zadziać. Szybko ci otworzą bramkę, ponieważ myślę, że te linie kolejowe, one są ustawione co do sekundy. Tam idź tańczyć.
Idę.
Monika idzie tańczyć. Oj, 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 co to będzie? Co to będzie? Kto by myślał? Chyba bym powiedział tak, największa baba w okolicy. No, także mm, tysiąc kilometrów, ponad tysiąc kilometrów przejechaliśmy w siedem godzin. Nie czuć, nie czuć zmęczenia, nie czuć ten. Także e, warto.
No, całkiem fajnie.
Potem, potem. Mówię, do, mówię w ich języku. Oni mnie wszyscy rozumieją. W każdym razie dojechaliśmy do Zhangjiajie i stamtąd wzięliśmy Didi. Warto sobie się, warto sobie tą aplikację i nauczyć się jej używać.
Ściągnąć.
No i teraz wybraliśmy się do tego miasta na wieczorną przechadzkę, przetestować kulinaria, bo już po pierwszych pierożkach wiemy, że
Pycha.
ale usta mnie pieką
Pycha. Ale to było pyszne.
i będą chyba będzie piekło dwa razy.
<laughs> Pikantne trzeba to jeść, żeby się nie przytruć, nie zatruć.
Przecież ty nie lubisz pikantnego.
Ale to było pikantne nie chili, tylko papryką. A ja nie, nie lubię chili.
Idziemy teraz do tego. No dobra, to jest jak gdyby pierwszy, <clears throat> pierwsze nasze spotkanie z chińszczyzną. E, I wcale...
Ja generalnie jestem mile, bardzo mile.
Tak powiedzą?
Tak.
O, tu police.
Gdzie?
Z drugiej strony, tak to nie nagrywaj.
O, widzisz, policja. I teraz możesz nagrywać i ktoś powie, kurde, nagrywasz policję. A ja nawet nie wiedziałem, że tam policja stoi. Tak?
No.
No i tyle. To się tak się właśnie może kończyć. Zabawa w youtubera.
Tutaj
Wyszliśmy w teren, rozpoznanie kulinarne.
ja tańczyłam.
A to jest na filmie. Mamy bardzo fajny hostel i co się okazuje, e, osoba, go, która go prowadzi,
Mówi po angielsku.
mówi po angielsku i tak, tak, tu nikt nie mówi.
Co jest rzadkością tutaj.
Trzeba dużo mówić na migi, pokazywać paluchem i kobieta nam ogarnęła bilety do Zhangjiajie, Zhangjiajie czy jak, parku.
W parku. Tu uważaj, bo tu policja, żeby nie było, że nagrywamy policję.
Mało brakowało. Gdzie?
Tam.
Ona nam ogarnęła, powiedziała, jakie bilety kupić, a jakich nie kupować.
No byśmy kupili na występ, który był podob-, jest podobno bezsensowny, to jakiś balet.
Dwa, byśmy kupili, byśmy kupili bilety na...
Znaczy jak ktoś lubi. Na każdy dzień oddzielnie.
Nie, nie, to chyba tak się nie kupuje. Kupujesz na cztery, bo czytałem.
No.
Ale sytuacja jest taka, że byśmy kupili na tą windę, która jest najważniejsza, bardzo ważna.
No tak, tak.
Oddzielnie jest szklany most, to jest bardzo drogi.
A to słabe, trzy i trzy wolta.
To dobrze, po co mocniejsze?
Dobry. No, ale to dobry ten, y, nawadniacz.
Przyszliśmy do pani. dziesięć złotych robi nam taką porcję.
Pierożynek.
Będzie good.
Tofu? Co to?
Śmierdzące to.
<laughs>
Aha. To chyba nie wiem. Może, może potem spróbujemy tego śmierdzącego tofu. A na razie zjemy normalne jedzenie. No i tutaj tak wygląda ten temat około promenada. To dzień dobry poranku, drugi dzień.
Dzień dobry poranku.
Jesteśmy w mieście Welling, coś tam. A ja poza pamię- nie będę pamiętał tych nazw nigdy chyba. Jedziemy po śniadaniu na, do bramy, głównej bramy, jednej z kilku do wejścia do Parku Narodowego Zhangjiajie.
Będziemy cały dzień chodzić dzisiaj.
Dzisiaj się niezły trip szykuje. Dzisiaj będzie, kurde, chyba Jak myślicie?
Będzie ciekawie, myślimy, że będzie ciekawie, nie Meluśka?
Melania, co myślisz?
Też tak myślę. Ja nie lubię mówić do kamerki, ja wolę patrzeć.
A my nie mówimy do kamerki. My mówimy, my mówimy do ludzi.
No to nie, nie mów do kamerki. Mów. To będzie ciekawe, my też sobie to nagramy, nie?
No pewnie. Co tu tak ciągle gada? To chyba mówi ta aplikacja, nie? Gdzie jechać, jak jechać.
Aplikacja, tak. Tak.
No i właśnie sobie e, dojeżdżamy do głównej bramy. Ona jest tam przed nami. Patrzę, że turystów to tu zjeżdża.
Jest strasznie dużo hotelów tu jest.
No bo to jest taki, to jest taki potężny hub hotelowy.
No tak, bo to jest bardzo turystyczne.
Oj, zaraz zobacz, co się dzieje. Zobacz, co się dzieje. Powoli zbliżamy się do głównego wejścia.
No tam Starbucksa, tam jest jakaś Luckin Coffee.
Idziemy kawę ogarnąć, tak?
No ale to tu, czy na we po wejściu?
Ja nie wiem, czy tam coś będzie w środku.
Tak? No to dobrze, to idziemy.
No co ty, to jest już tam, to już jest zwiedzanie.
Ale nie do Starbucksa, tam jest jakiś Luckin Cafe.
No to idziemy do Lak, Lakin Śmakmin.
Luckin Szmakin.
Potrzymaj na chwilkę. Ładnie tu jest?
Tak.
Podoba ci się?
Ale to mów tak, jakbyśmy my ze sobą gadali po prostu.
Tak. Ale ja właśnie nie lubię tak gadać, się nie potrafię powiedzieć. Mi się podoba po prostu.
Tak.
K F C oczywiście musi być. Bo jakby mogło być, żeby nie być.
Wiesz, że my musimy już iść, bo mamy do dziewiątej bilety.
Tak? No, no to idziemy.
Daj.
To później, Melciu, zobaczymy. No to...
Jesteśmy w autobusiku, który wozi, rozwozi po parku, jest on w cenie. Tylko my i, i chińska brać. Zobacz, nam się udało wyjść.
No, idealnie.
A tu autobusiki, które wożą. Jesteśmy na schodach do jednej z najważniejszych atrakcji o nazwie Winda Winda Bailong. O kur... Ja pierdzielę, ej. Wow.
Ja我这个手都晒出来两个颜色。
Ej, a wy czekacie tu, żeby zdjęcie zrobić?
No patrzymy na windę.
<laughs> Ale elewator.
Zdjęcia to nie chcemy.
Dobra. Ledwo się tu wbiliśmy. Tysiąc schodów, a już mówiłem, że nie będziemy chodzić po tych schodach, nie?
Tak.
Kupujesz raz bilet Kupujesz bilet, teraz cię kontrolują paszportem i wgrywają w twoją twarz przed głównym wejściem do yy, całego parku.
O, kapibarki.
A potem to już każda atrakcja, za którą zapłacisz, to po prostu wpuszczają cię bądź nie wpuszczają. Przychodzisz, wchodzisz do bramki,
Skanują twarz.
skanuje ci twarz i maszyna mówi tak, to ty.
I wchodzisz.
Chociaż ja na swoim zdjęciu paszportowym wyglądałem zupełnie inaczej. Normalny człowiek by nie rozpoznał mnie.
No ale wiesz.
Dobra, idziemy do windy. O, folia. Dywan im się psuje.
Weź to wyrzuć.
O, ja nagrywam, oni nagrywają mnie.
那大片拔地而起的石缝里，就是张家界的著名景点之一——神兵聚会。
O, o, wow.
都说张家界 顶有神仙，
Widzisz tam, Menu?
Najwiż, najwyższa winda zewnętrzna świata.
对面的山 顶上就是 神仙居住的空中田园，那里生活着世世代代在山顶上耕作生 息的土 家族老百姓。
A tam kolejka linowa, widzisz?
No.
各位来宾，电梯马上就要到站了，感谢您乘坐本楼电梯，同时 还要 提醒大家，在您 的
A to tyrolka chyba jest, zobacz.
Tak.
保护区内请勿吸烟，谢谢您的配合。
O, w mordę.
电梯开门后，外面有观景台，可以观景拍照。祝您旅途愉快，再见。
Wow, ciśnienie poszło. To już koniec? To ten wjazd?
来，转身出电梯了，左边出口，出电梯小心脚下，祝您旅途愉快，再见。
Czekaj, jak wypuszczę, bo jeszcze chcę zobaczyć. No dobra. No i jak ten wjazd? To kosztowało sześćdziesiąt złotych od osoby.
A jeszcze tam przestań liczyć, ty.
A ja nie liczę, tylko ci, ja mówię, ile to kosztowało po prostu. A ci na dole weszli. Jak myślisz?
Nie wiem właśnie.
Oni piechotą weszli, nie?
No.
Nie, bo bez tej windy to byśmy tu na tą górkę nigdy się nie wtarabanili. Teraz tutaj...
Oh, this way, beautiful, go down.
Beautiful.
O, tam idziemy zobaczyć na dół.
No to idziemy dalej?
Idziemy tam zobaczyć na dół.
A co chcesz oglądać na dół?
No beautiful view tam jest.
View to ja widziałem z windy.
A, no ja idę, jak wy sobie chcecie.
Ale tam idziemy na górę, tam jest dalszy, tar tam, tam są tarasy, ej.
No to ja zejdę i wejdę.
Pewna jesteś tego?
Komentować? No tam jest piękny widok, ale myślę, że takich widoków jeszcze trochę będzie. Nie chce mi się tam pchać, wiesz?
Nie chcesz e, tego widoku mieć zdjęcia z tym panem?
Nie chcę mi... Nie, nie chcę mieć zdjęcia z tym panem.
I co? Góra Avatar?
No awatar, awatar. Tam szczególnie, wiesz?
A tam, a tam jest jedno z tych chyba miasteczek.
No i co?
No i stoją po te zdjęcia.
Ej, patrz!
Co?
Patrz!
Co? Co patrzeć?
Góry. Idziemy.
Boy, monkey boy, monkey boy.
Nie karmić małp. A ja jestem najedzony.
A tu zobacz, jakaś skała była.
Nie, to jest beton, betonem wylane, uważam, żeby, żeby się...
I pokolorowali.
To jest betonem wylane, żeby... Porządeczek jest.
No, porządek niesamowity, nie? Nawet to wszystko przystrzyżone, zobacz. Niby burz, a tu krzaczki przystrzyżone.
Porządeczek jest. Monitoring jest? Jest. Kamery w każdą stronę, muzyczki, systemy alarmowe. Ścieżka jest zamknięta. Nie masz szans zejść. Jak zejdziesz, jak gdzieś spróbujesz tu zejść, to ciebie tutaj ta ekipa sprowadzi.
W kajdankach.
Mam takie wrażenie. Nie?
No.
Ja bym się w tej kurce już spocił, spotnął.
To samo pomyślałam, jak patrzyłam na nich.
Ty się nie spotniesz, bo ty jesteś o, ubrana jak Europejka.
Co ty, ja jestem spocona na maksa.
Jesteś w czerwonym kubraku. W jakim kubraku jesteś?
W czerwonym. W czerwonym kombinezonie jestem.
Melania.
Chodźcie wyżej.
Chodź, Melania. Awatar? Tam taka góra daleko, widzisz?
No. Gdzie Melusio?
Jej się nie chciało wchodzić na taras.
Ale tu widok jaki jest.
A tam, a tam masz jeszcze kolejny taras, bo to chyba dobrze idziemy, wiesz? Chyba taka jest...
Nie, teraz idziemy na awatarów w górę.
Nie, no tam jest kolejny, bo to jest ścieżka.
Nie, no idziemy w tamtą stronę, awatorskie góry.
Czy to są awatarskie?
Nie, dalej.
Jeszcze są kolejne?
Tak.
Skąd wiesz?
No bo tam jest drogowskaz.
Drogowskaz?
Tak.
A na ten nie wchodzimy? Nie, bo to już widzieliśmy, nie?
Nie idziemy tam, później tu wrócimy.
Lepiej nic nie zgubić.
No i co, pogadamy coś?
Pogadamy, pogadamy.
O?
To chodźcie, nagram na drona.
Przecież jestem. Jesteśmy na tym.
No, ale to taką...
Czekaj, daj na miniaturkę coś.
拍个全家福带回去。这边可以拍快照留影，五寸的照片块钱一张，好看就要，一分钟就能取，单人合 影都可以，一家人可以拍个全家福带回去。
Mam ich wszystkich. Gdyby nie chińska ekipa, mam wrażenie, że nigdy byśmy...
这边可以拍快照留影，五寸的 照片十块钱一张，好看就要一。
Słucham cię, skarbie.
Myślę, że gdyby nie, nie chińska ekipa, byśmy nie mieli szans tego zobaczyć.
Dlaczego?
A jakbyś tu wlazła?
Ale mówisz, że, że to, to, że to zrobili, tak?
Tak.
A, no tak, tak.
Nie mielibyśmy szans.
Są, mnie to denerwuje.
Tutaj jest najwięcej, najwięcej e, ciekawskich, bo tu są najlepsze te widoczki.
Wiosy?
Ja myślę, zastanawiam się, co ona tym ludziom opowiada.
Chodź. No.
Że te góry dzięki naszemu panu. Nie, nie panu. O, to ta skała.
Ja cię nie mogę, Melo, tutaj jest...
To najważniejsza skała, zobacz.
Tak?
O ta.
Naprawdę?
No zobacz, że ją pokazują.
No tak, ale to wiesz, no nic tutaj to jest...
Ale każdy ma zdj- zdjęcie przy tej skale.
Melu!
Warta zobaczenia ta skała.
Warta.
<laughs>
Warta, warta.
No dobra. Jesteśmy praktycznie już po zwiedzaniu całego, całych jednego z najważniejszych punktów, czyli, czyli tak zwany góry Avatara i muszę przyznać, że jest to bardzo ciekawa przygoda. <clears throat> Oczywiście tłum turystów jest niesamowity i nie da się tego kontemplować w samotności. Podejrzewam, że poszły w, te, w, te, w ten czerwony most, bo to on przyciąga wzrok.
No dobra.
To co? Awatarskie góry? Ostatnie luki?
Nie wiem, czy to ostatni.
Nie, jeszcze trochę pewnie będzie, ale to chyba najlepszy widok jest z tych wszystkich. Idziemy, bo już ludziom blokujemy.
Komu zdjęć?
Tutaj, no.
Ale ja im nie bronię. Ktoś im broni?
Nie, nie bronisz, ale wiesz, że oni są bardzo układni.
Nie, ostatnio mi się wpychali.
Tak, wpychali się?
Strasznie mi się wpychali, odpychali mnie.
Dobra, to my gonimy dalej, Miśkał.
No. To jest chyba najważniejszy punkt programu.
Chyba tak.
Ten y, most z tymi czerwonymi wstążkami. Nie?
Tak, chyba tak. Amela już pobiegła?
Jest tutaj na bieżąco. Dzieją się cuda. Możesz kupić. Możesz kupić to i, i powiesić, i być.
Happy.
I wrócić tu jeszcze kiedyś. Czy chcesz tu wrócić?
Nie. Obejrzałam, to im wystarczy. Jeszcze dużo i ciekawszych miejsc, znaczy ciekawszych. Wiele innych miejsc jeszcze na ziemi jest. To jest, bo to jest bardzo, bardzo ciekawe, to prawda.
Takiego miejsca nigdy nie zobaczysz, nigdzie. Takiego czegoś nigdzie nie zobaczysz.
To jest mega.
Mi się wydaje, że to jest klasyk.
Sorry.
Jak to mówią, zwiedzanie gór w klimacie samotności jest...
<laughs>
Jest okej? Co?
O Jezu, oni tak nadają te piu, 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 że nadają ciągle?
Co sądzisz o tym? Nie, że zwiedzanie gór w takim kontemplacji.
W kontemplacji. Mhm. Błoga cisza.
Chyba, chyba, chyba to prawdą jest.
To jest chyba mniej popularne, nie?
Kabel? Ten? No tutaj dojechać to rzeczywiście to jest koniec drogi.
No tak, trzeba trochę, trochę czasu, nie?
Jak ktoś, jak ktoś, tak, znaczy no widziałaś, jak tutaj dojechać, to musimy się po prostu trzy autobusy.
Spędzić. No tak, kilkoma autobusami.
I potem możesz zrezygnować z tego.
A część ludziom już się nie chce, nie?
Nie, myślę, że widziałaś, jak nam wytłumaczył chłop. Nam chłop nie potrafił, facet nie wytłumaczyć, jak dojechać tutaj.
No.
Powiedział, że to jest tylko piechotą i, i finish.
Jacy oni są usłużni.
Uczynni. To uczy, to jest usłużny.
A uczynna laska, no bo pokazała Meli, że ma sznurowadło rozwiązane.
Paluszkiem?
Tak.
No i wracając do mojej... O, jest kabel. Wracając do mojej rozkminki. Chyba, a nawet na pewno, Yy, Cameron rzeczywiście inspirował się tymi górami, tamtymi co byliśmy, yy, tworząc yy, scenerię do tej planety.
Tak, tak. Tak, tak.
Nie pamiętam, jak się ta planeta nazywała. Ty pamiętasz?
Nie.
Gdzieś gdzieś ona... O, nie trzeba prześwietlać. Huh. Pierwsze miejsce, gdzie nie trzeba prześwietlać.
Tak, już tyle razy prześwietleni, że...
Na każdą atrakcję każą ci walizki prześwietlać.
Ale tu trzeba będzie sprawdzać coś.
Tam sprawdzają?
Tak.
A. Badanie twarzy. No rzeczywiście Cameron inspirował się tymi
Tornar baix i ens quedàvem a baix.
Tak? Na pewno?
górami.
Però ja tornem a pujar-lo.
No, szczególnie tymi, tam gdzie byliśmy, te góry Alleluja
Ah, mira, sí, és veritat, és només un...
Alleluja. O, tutaj nagram te szczyty jeszcze.
na tej planecie.
Aquest, aquest és només un...
A i, i właśnie w dziesiątym roku jedną z tych kolumn, tą południową, to była kolumna południowego nieba, oficjalnie zmienili na e, Avatar Alleluja Mountain.
No. Aha. A, jasne.
Żeby właśnie zainspirować, wiesz, żeby e, podkreślić, że to była inspiracja do filmu.
No. Aha, aha.
Ale wolno leci.
Wolno, fajnie.
W każdym razie wybraliśmy się dzisiaj do innej części wioski,
O, tu mi fajnie wygląda.
żeby obczaić jakieś jedzenie. Tamten chłop mi...
Idziemy tu zobaczyć?
Tamten mi nie pasował.
Hello.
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 Oh, it's spicy and no spicy hot pot.
Special?
Yes, hot pot, no spicy, no spicy. Yes, chocolate.
O. Mychu. Ale jakąś, jakąś marchewę weź. A to te kulki rybne nie chcesz tych kulek rybnych?
Nie, ja biorę sobie rybę o tą.
O kurde, rządzisz. I to finish? Finish?
No tak. Na co my jeszcze chcemy?
Finish? Fi
Gotujemy chińską zupę.
ja nie lubię tak, bo nie wiem, co kosztuje.
Będzie dobrze, będziesz zadowolony.
Nie będę, bo widzę, że to jest jakieś samodziełka.
Będziesz zadowolony, będzie okej.
Pewno będzie.